Witam. Tematem tej lekcji będzie rozwiązywanie zadań z pracy i mocy prądu elektrycznego. Dowiecie się, jak rozwiązywać zadania, w których wykorzystana jest praca bądź moc prądu elektrycznego. Będziecie potrafili zamieniać kilowatogodziny na dżule. Na początek zastanówmy się, jak zamienić jedną kilowatogodzinę na dżule. W tym celu będziemy musieli dokonać następujących przekształceń. 1 kilowatogodzina równa się 1 kW razy 1 godzina, a to się równa 1000 W razy 3600 sekund, a to jest równe 3 600 000 dżuli. Rozwiążę przykładowe zadania związane z mocą i pracą prądu elektrycznego. Zadanie pierwsze. Jaką moc ma bojler elektryczny oraz jaką pracę wykona podgrzewając wodę przez 20 minut przy napięciu 230 V i natężeniu 12 A? Wynik podaj odpowiednio w kilowatach i kilodżulach. Wypisuję dane. Napięcie równe 230 V, natężenie równa się 12 A, czas równa się 20 minut, a to jest 1200 sekund. Wypisuję szukane, czyli pracę prądu elektrycznego i moc prądu elektrycznego. Korzystam z następujących wzorów. Na pracę prądu elektrycznego, która jest równa iloczynowi napięcia prądu, natężenia prądu i czasu, na moc prądu elektrycznego, która jest równa iloczynowi napięcia elektrycznego i natężenia prądu elektrycznego. Podstawiam do wzoru na moc prądu i obliczam. Moc równa jest 230 V razy 12 A, a to się równa 2760 W, a to jest równe 2,76 kW. Podstawiam do wzoru na pracę prądu i obliczam. Praca prądu elektrycznego równa się 230 W razy 12 A razy 1200 sekund, a to się równa 3 312 000 dżuli, a to się równa 3312 kJ.
Podaję odpowiedź. Bojler ma moc 2,76 kW, a w ciągu 20 minut wykonał pracę 3312 kJ. Zadanie drugie. Silnik wykonał pracę 2 kWh w ciągu 4 godzin. Jaką moc ma ten silnik? Jakie natężenie przepływa przez ten silnik dla napięcia 200 V? Wypisuję dane. Czas równa się 4 godziny, a to jest równe 4 razy 3600 sekund, a to się równa 14 400 sekund. Praca równa się 2 kWh, a to się równa 200 W razy 3600 sekund, a to jest równe 7 200 000 Jouli. Napięcie równa się 200 W. W szukanych wypisuję moc prądu elektrycznego. Aby obliczyć moc silnika, korzystam ze wzoru na moc. Czyli moc równa jest ilorazowi pracy do czasu. Podstawiam i obliczam. Moc równa się 7 200 000 Jouli przez 14 400 sekund, a to jest równe 500 W. Aby obliczyć natężenie prądu, korzystam ze wzoru na moc prądu i przekształcam go następująco. Moc prądu równa się iloczynowi napięcia prądu i natężenia tego prądu. Dzielę obustronnie przez napięcie i otrzymuję wzór. Natężenie prądu równe jest stosunkowi mocy tego prądu do napięcia elektrycznego. Podstawiam i obliczam. Natężenie prądu równe jest stosunkowi 500 W do 200 V. Zatem natężenie prądu wynosi 2,5 A. Podaję odpowiedź. Przez silnik o mocy 500 W przepływa natężenie 2,5 A. Zadanie trzecie. Przez żarówkę o oporze elektrycznym 400 ohmów płynie natężenie o wartości 500 mA.
Oblicz moc tej żarówki oraz pracę, jaką wykona w czasie 12 godzin świecenia. Wynik podaj w kilowatogodzinach. Wypisuję dane. Opór elektryczny równa się 400 ohmów, natężenie prądu 500 mA, czyli pół ampera. Czas równa się 12 godzin, a to jest równa 12 razy 3600 sekund, czyli 43 200 sekund. W szukanych wypisuję pracę prądu elektrycznego i moc tego prądu. Aby obliczyć moc żarówki, potrzebuję napięcie elektryczne, które liczę z prawa Ohma. Napięcie elektryczne równe jest iloczynowi oporu elektrycznego i natężenia prądu. Podstawiam i obliczam. Napięcie elektryczne równa się 400 ohmów razy pół ampera, a to się równa 200 V. Teraz obliczam moc żarówki, korzystając ze wzoru, że moc żarówki równa się iloczynowi napięcia i natężenia. Zatem moc równa się 200 V razy pół ampera, a to się równa 1000 W. Następnie obliczam pracę wykonaną przez żarówkę, korzystając ze wzoru. Moc równa się ilorazowi pracy do czasu. Przekształcam go, mnożąc obustronnie razy czas. Uzyskuję wzór na pracę, który wyraża się iloczynem mocy tego prądu razy czas. Podstawiam, obliczam i zamieniam na kilowatogodziny. Praca równa jest iloczynowi 1000 W razy 43 200 sekund. Zatem praca równa się 4 320 000 W razy sekundy, a to się równa 4320 kilowatosekund, a to jest równe 4320 kilowatogodzin podzielone przez 3600. To jest z kolei równe 1,2 kWh. Podaję odpowiedź. Żarówka ma moc 1000 W, a w ciągu 12 godzin wykonała pracę 1,2 kWh.
Zapamiętaj, jak zamienia się kilowatogodziny na dżule, jak rozwiązuje się zadania związane z mocą i pracą prądu elektrycznego. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.